Zaczynamy się przygotowywanie na randkę. Będę się czesać, malować z wami. Także zaczynamy od czesania włosów. Będę je wiązać oczywiście w kitkę. Oczywiście w kitkę. Do tego będziemy zakładać taką opaskę. Bo jak kitka, to nie może zabraknąć opaski do włosów. Także powoli się szykujemy. Moje misie. Czekajcie. Moje misiaki. Powoli się szykujemy. Mamy od fluidu. Mamy taki piękny fluid. Także makijaż zaczynamy od fluidu. Tego jest prawie końcówka. Poczekajcie. Mhm, prawie końcówka. Dlatego poszukamy jeszcze coś. Kolejny. Tamtego już była końcóweczka. I najpierw nakładamy fluid. Będziemy go gąbeczką wcierać. Będziemy go gąbeczką wcierać, kochani. No, tak to jest, moje misie. Ale powiem wam, że zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie w ogóle. Czy cośkolwiek wyjdzie z tego szykowania się. Mhm. Mhm. Teraz puder. Taki, taki puderek. Czekajcie, bo nie mam, nie mogę go otworzyć. Nie mam pędzelka, muszę pędzelek sobie poszukać, bo ten jest mokrawy. Ale nie mam wyjścia, bo nie mam pędzelka. Ślicznie jest, pięknie jest. Dobra, mi się teraz pójdzie. Czekajcie, teraz pójdzie ten, a może ten pójdzie zamiast tego. To już do rzęs. Czekajcie, wezmę lusterko, bo Pójdzie tusz do rzęs. Moje misie. Dobra. Dobrze. Teraz pójdą, czekajcie, bo to trzeba odłożyć gdzie indziej. Cienie do oczu. Daj mi to. I tu, kochani, ponieważ mam kilka kolorów, czekajcie, bo nie wiem, czy dobrze otwieram. Mam kilka, a tak, mam kilka kolorów, ale wybiorę mój ulubiony. Taki złoty, się tak fajnie świeci. Tego będzie złote. On się tak fajnie świeci. Fajny odblask daje. <laughs> Moje misie.
Misie, co ty? Misie się bawisz.
No i prawie gotowa jestem. Prawie robi wielką różnicę, ale prawie. Teraz wleci kredka. Tylko muszę ją w koszu zatemperować. Czekajcie mi się, bo coś tu wleciało. A już wiem co. Teraz wleci, kochani, kredka. No. Kredka. I jeszcze śminka. Opaska znaczy. Śminka. I jestem gotowa na randeczkę. Spodnie zaraz wam pokażę, takie niebieskie założę. Zaraz wam pokażę spodenki, jakie mam ładne niebieskie. Poczekajcie. Takie spodnie niebieskie. I ja jestem gotowa. Pa, kochani. Kocham was.